Dobra, ja trochę na jolo tam wszedłem, bo powinienem był się po pierwsze zbufować. Hunter Tool Run w Bloodborne? Hunter Tool, czyli że co? Dobra, chwileczkę. Ja muszę pomyśleć, ponieważ w drugiej fazie wężowa strzała w ogóle nie działa. Ani trochę, zero, nic. Po prostu. Fajnie byłoby zrobić lodowe strzały, czyli te. Potrzebuję kości i oprawionych kryształowych pączków. Narzędzia tropiciela to były takie przedmioty, które robiły jakieś specjalne rzeczy. A, taka jakby magia ta Bloodborne'owa, tak? To wiem, o co chodzi. Znaczy, może, ale to jest odpowiednik speli w aktualnym tym. Tylko że zamiast many masz te swoje, no, naboje i tak dalej. Nie chciałbym, szczerze mówiąc. Prędzej bym w Bloodborne chciał zrobić bow run, bo w Bloodborne jest łuk. I z nim bym chciał zagrać. Ale dobra, poczekaj. Lodowe strzały. Jak to się nazywa jeszcze raz? Oprawiony kryształowy pączek. Jak to się może nazywać po angielsku? Kryształowy pączek? Z ciekawości wpiszę po prostu w Google Translate. Oprawiony kryształowy pączek. Pączkę napisałem. Rain Crystal Bud. Ok. Crystal Bud to brzmi dobrze. Rhymed. Ok, znalazło. No i właśnie. Problem jest taki, że to jest rzadki materiał do craftowania. Chyba. Ale chwilę, ja muszę. Crystal Bud, no właśnie. Dziękuję za followa, mordeczko, mordo. Dobra, let's go. Lód. Gdzie jest? Ja sobie to w ogóle piszę w cyk i piszemy to w YouTubie. Żeby. Siemanko. Siemanko, Ocet. Witamy z powrotem. Czy jest gdzieś? O właśnie. I takiego czegoś ja się spodziewałem. Jak wpisuję nazwę materiału, wyskakuje mi filmik Elden Ring Rhymed Crystal Bud Farm. Chcę to farmić.
We're going to be looking at place before.
Ale to jest już ten drugi, to jest już ten drugi zone.
You're concentrated snow
To już jest ten drugi zone.
to the next.
Ja bym chciał ten poprzedni najpierw. Okej. Okay. Northern Liurnia. Czasem na Jala. A czy, mi się wydaje, że zrobimy tego giganta. Tak naprawdę dużo mi nie zabrakło. Trochę za bardzo dawałem dupy w pierwszej fazie. W drugiej dawałem dupy całkowicie, jeśli chodzi o rolę z tymi jego fireballami z rączek. Ale ja nie potrafię tego rolować. Zazwyczaj albo pierwszy, albo drugi mnie trafi, bo w momencie, kiedy ja roluję pierwszy, to trafia mnie drugi. Jeśli ja roluję drugi, to pierwszy mnie trafia. Nie tak, po co z nim gadasz? 8 sztuk. Z 8 sztuk mógłbym zrobić już 30 strzał? Prawie 30 strzał? Mam teraz 4. 3 mam, kurde.
Dobra, to pokaż mi dalej. Gdzie jest więcej? O, czekaj, to jest jeszcze ciągle przed Ijim, tak? Nie, on tylko to jedno zebrał, tak? Te 8. Okej. Unlimited. Crystal Bud Fast. To chcę. No, dalej. Jeden. Root resiny mnie nie interesują. Więcej budsów. I tu jest jeszcze jeden bud. Oh, fucking hell. Root resiny dalej. Czyli są dwa Crystal Budsy i nie wiem, 8 root resinów. Czekaj, mnie interesują te bootsy. Ech. Nawet nie mam tego odblokowanego, ale zaraz podejdziemy. Chciałbym chociaż trochę wyfarmić. Tak, żeby mieć z 60 tych strzał. Czyli tak, najpierw 8 te możemy podnieść, które są... A w sumie tu będzie szybciej. Które są tutaj w tym miejscu. I jeszcze parę bym podniósł z tego miejsca, które są tam, które gościu pokazał. Dokładnie nie pamiętam, gdzie on to pokazywał, a więc może dlatego tego gościa ducha pokazywał, żebym wiedział, z kim gadać. Hello? Ała. Na pewno gdzieś w tych ruinach. Ja. Był kamienny świetlik. Nobody cares. No tak, to było na pewno po prawej stronie, nie? To jest już EG. O. Na pewno tego nie podniosłem, bo miałbym co najmniej 8 tych budsów, a ja ich jeszcze w ogóle nie używałem. Do craftowania niczego. Czy to było po lewej? Nie, na pewno nie było po lewej. Zobaczymy ten filmik jeszcze raz, <laughs> bo ja nie pamiętam. Aha, nie mogę mapy otworzyć. No więc, jeszcze raz. 8 sztuk wam pokażemy, o tak. I gościu idzie. Jestem sobie tu, no. Pokaż życie. Prosto na bramę, jep. Prawo tutaj. Tu jest pan duch. Ach, Iji, przepacz mi. Przepacz. Kończ z nim gadać, bo ja już skończyłem. Okej, odszedł. Poszedł w tę stronę, tutaj. Po kamieniu. Jep, jep, jep. Au. A, tutaj, okej. Good. Podziękował. 8, nice, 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 nice. Dobra. Usiądź z powrotem na siedzonku. Weźmiemy jeszcze jedną sztukę z tego drugiego filmiku, co gościu pokazywał. U panu zostawimy heads lajka. Dobrze. I teraz to. To jest to drugie ognisko, nie ognisko. To jest gdzieś tutaj pod tym. O. Tu po drodze jest jeszcze jedna inwazja Wajka chyba. Ale nie wiem, czy jeśli ja zrobiłem tą drugą, ważniejszą inwazję, to czy on tam ciągle będzie inwazję robić? A właśnie, i miałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz na temat godzin streamu. Otóż, miały być streamy w soboty i niedzielę od 16. Może to zrobiłem po drodze, jak będę wracać. Od 16, ale jutro o 16 Jest mecz Polska-Francja. I o ile ja mam wyjebane na piłkę nożną, o tyle chyba ten mecz sobie zobaczę. Więc przekładamy streama na 18 i co więcej, przekładamy wszystkie streamy na 18. I w sobotę, i w niedzielę. Forever. Dlatego to też się zmieniło i na YouTubie, i na tym. Już dzisiaj zmieniłem obrazki i harmonogram, żeby zawsze było i piątki, i soboty, i niedzielę od 18 do 22. Mordo, ale mecz w niedzielę. W każdym razie. W niedzielę też zaczynamy od 18, ale jest o 16 mecz. Więc no. Dobra. Wstał i poszedł w którąś stronę. W tę stronę. I tu jest ten Crystal Bud. Yep. Dwie. A, bo to jest tak, że to nie jest zawsze jedna sztuka. Czasem mogą być więcej niż jedna. Teoretycznie jakbym chciał to farmić, to wystarczy wstawać i podnosić. I trzy pączki dają mi 10 strzał. Bo on tam na filmiku jeszcze farmi. Napij się, nie mam wody, ale tak jak mówiłem, zmieniamy, czyli piwne piątki, pijemy alkohol. Kiedy ktoś walisz wody, dokładnie. Bourbonik. A, aż mi się drink skończył przez ciebie. Tylko tak, potrzebuję też cienkich kości, które wiemy, jak farmić, bo już je farmiliśmy wcześniej. Więc jeszcze parę tych pączków pozbieram. Dobrze, że tak dość szybko się to ładuje. I pójdziemy sfarmić kości. Kości się szybko farmi, bo już wiemy, gdzie to farmić. Generalnie jest jedno miejsce, kto w zeszłym tygodniu nie widział albo na YouTubie nie widział, jest jedno miejsce pogrobnie, gdzie jest kurwa z 30 owiec. Więc z jednego takiego runa na owce się wyciąga z 15 kości naraz. Ile mamy? Czemu ciągle mi 11 pokazuje? Czy ja złe pączki podnoszę? Hello? Bo to nie jest... Bo to nie jest lodowy. To nie jest lodowy pączek. To jest zwykły kryształowy pączek. Fuck, fuck. No to trochę komplikuje sprawę. To trochę komplikuje sprawę. No nic. Nie chce mi się szukać więcej, gdzie to można znaleźć. Znajdźmy parę tych kości pogrobnie. Będę miał ile? 30 lodowych strzał. Zrobimy tyle. Tak naprawdę to poprzednie podejście na giganta nie było aż takie złe. Ile mu zostało? 1/4? Coś koło tego? Więc może się uda. Tylko muszę bardziej uważać w pierwszej fazie, bo w pierwszej fazie bardzo marnowałem butelki. Bardzo marnowałem. No, trochę za daleko. Biedne owieczki. Gdyby damage tak pięknie wchodził w innych przeciwników, to ja bym był mega szczęśliwy.
Chyba nie mogę bić po 500, 700 normalnych kolesi. Czyli mecz jest w niedzielę, naprawdę? Dobrze, że mi powiedziałeś, bo ja byłem prawie że pewien, że jest jednak jutro. To be honest. Coś mało podrobiło tym razem. Ale i tak pewnie wystarczająco. Ja myślałem, że w sobotę jest mecz Polska-Francja, nie w niedzielę. Cudownie. Tu jest mega dużo tych owiec. Dobra. No i mam 30 strzał lodowych. To próbujemy. Generalnie tak. Zostawimy sobie na ręce te strzały zwykłe po pierwsze, po drugie trujące, bo zatruć go można w pierwszej. <laughs> Źle myślałeś, na szczęście masz mnie, dziękuję. W pierwszej fazie spróbujemy... Halo, gdzie moje strzały? Chcę więcej strzałów zwykłych. W pierwszej fazie możemy go zatruć, w drugiej już niekoniecznie. Więc postaram się na początku drugiej fazy zmienić wężowe strzały na szybko na strzały lodowe. Zobaczymy, czy to cokolwiek da. Bo on jest troszeczkę niby odporny dość mocno na status lodu, ale wydaje mi się, że w 30 strzałach się uda. Reklama. A jak się nie uda, a czy jak się uda, to generalnie Frostbite działa w taki sposób, że w momencie, kiedy przeciwnik ma Frostbite, to ileś tam dodatkowego procentu damage'u dostaje. Coś umarło i dało mi 3,5 tysiąca runów. Dziękuję. Nie walnąłem buffa, nie? Kij, mam jeszcze czas. Okej. Załóżmy, że to było specjalne. To nie było specjalne. Dobra, jak robi ogień z ziemi, ja muszę popatrzeć pod nogi mocniej, w sensie tak bardziej od góry. Bo mi się wydawało, że ja co najmniej dwa razy nie stałem w tym, raz zjebałem dość mocno, bo zacząłem strzelać po prostu z paniki. Ale dwa razy mi się wydawało, że ja nie stoję w ogniu, a jednak stałem w ogniu. I to nie było dobre. Możemy... A, jeszcze... Chciałem powiedzieć, że możemy aktywować run Godryka, żeby mieć więcej HP i wszystkiego. Ale zapomniałem, że go nawet nie aktywowałem, więc... W końcu będziemy raczej potrzebowali sobie run aktywować. Ale to jeszcze nie dzisiaj. Wydaje mi się, że tego giganta ściśniemy. W końcu pójdzie. Jak nie będę robić głupich błędów. Wiem, że go biję po klacie, spokojnie. Nie! Źle. Znaczy, zjebałem strasznie <clears throat> z tą wypluwaną lawą, tymi kulkami. Ale specjalnie go biłem po klacie tymi lodowymi, <clears throat> bo lód wchodzi niezależnie od tego, jaki damage zada, taki sam zadaje poziom statusu lodu. Dla mnie najważniejsze jest, żeby on był oblodzony po prostu, tylko po to, żeby troszeczkę więcej damage'u przyjmował. Ale ten sam początek zjebałem. Ale na koniu, no, nie zadaje tyle damage'u, co bym chciał. Okej.
Chciałem powiedzieć, co ja mógłbym zrobić, żeby było lepiej. Ale wiem, co musiałbym zrobić. Grać kurwa lepiej. <laughs> Po prostu grać lepiej. Może spróbujmy z tym długim łukiem. Chociaż nie. W pierwszej fazie na tym łuku musimy polegać. Bo on ma grat, więc możemy zarazić go syfilisem szybciej i łatwiej. Ale w drugiej fazie trzeba wziąć... Ha, ha, ha. Albo pierwszą, albo drugą. Zawsze którąś dostanę. Jest jakiś jebany kamień. Dobra, załóżmy, że udałoby mi się go utrzymać z daleka od siebie w drugiej fazie. Miałem się przełączyć na drugi łuk, który ma więcej damage'u i tego nie zrobiłem. Czemu? Nie wiem czemu, bo jestem jebanym ziemniakiem. Jeśli będę go trzymać na odległość. Potrwa to 100 lat, ale być może w końcu się uda. Bo dopóki on jest daleko i tylko do mnie strzela, podczas gdy ja jestem na koniu, to nie jest źle. No nie, czemu szufla? Nienawidzę szufli. Kurwa. Już soczek zmarnowany. Dobra, wiesz co, zabij mnie, bo szkoda mi czasu. Zabij mnie. L, tak. To jest true L. To jest prawdziwe L w tym momencie. Jeśli ja na samym początku tracę soczek tylko po to, <laughs> żeby wskrzesić konia, a potem dostaję bułę na ryj, <clears throat> gdzie znowu muszę soczek wypić, to nie będzie dobre podejście. Najlepsze jest to, że to on jak tą szuflą na początek napierdala, bo on ma czasem szuflą jebnięcie, a czasem jakąś szarżę. Teraz ma szuflę znowu. Ta szufla jest w chuj randomowa jak dla mnie. Nie mam pojęcia do dzisiaj, jak to ominąć. Jak ominąć jebaną szuflę. Jest HIV? Nie ma HIV-a. Dobra, już jest HIV. No kulka. Halo, wybuchnij. Annoying as fuck. Nie! Patrz, nawet się nie spóźniłem. Znaczy, nie zrobiłem tego za szybko. That's what she said. Czekaj, co?
To było za szybko, po raz kolejny. No. Typie. No o nie, nie, nie. O, to mi się nie podoba? Gdzie on tam wleciał? Come on, ej, typie. Na dół. O nie. Najgorszy atak, kurwa, jaki on ma. Ten atak jest najgorszym atakiem, jaki on, kurwa, ma. Za późno. Ja czuję, że jestem striggerowany. I przez to też tracę skupienie. Ja sam zawsze radzę, halo. Jak jesteś striggerowany, zrób sobie przerwę. Czemu ja sam swoich rad nie słucham? Uff. Tak, można było go zrzucić. Można było go... On sobie łamał nogę, wyrywał i spadał gdzieś tam na dół. Saturos to jest noga Wirta. To jest noga Wirta. Dobra. <clears throat> Now fucking what? To nie tu. Mam 6 strzał lodowych, one nic nie dadzą. Dobra, będzie żyganie, będzie żyganie. Paweł, odsuń się. Miałem zmienić łuk, ok. W tej fazie zmieniamy łuk. Będziemy robić rzadziej damage, ale więcej damage'u. Miałem wejść na konia, prawda? Tak mówiłem?
Na konia i trzymamy się z dala od niego. Będziemy strzelać i uciekać. And that's it. Najgorsze jest to, że ja muszę się w jego stronę właśnie odwrócić, żeby strzelać. O fuck. O fuck. Jak jestem tyłem koniem do niego, to moja postać nie strzeli. Będę strzelać przed siebie, czyli kurwa w nic. O fuck. Fuck. Okej, to jeszcze nie jest źle. To aż tak daleko dochodzi? Nie, nie, proszę. Fuck. Daj mi się napić, daj mi wstać. Okej, to są kulki. Wstawaj na konia. Pięknie. Okej, koń nie zginął. Jedyne, co się stało koniowi, to po prostu wyrzucił mnie z niego. O, nie w tą stronę! O, halo! Tam, gdzie są te kulki ciągle, trzeba pamiętać o tym. O nie, reklama się włączyła. Byleby się w moją stronę nie zaczął turlać. Okej, nie mam staminy. Te kulki zniknęły w końcu? Z daleka. Jestem łucznikiem. Nie gramy bronią melee. Aż tak łatwo. Ten łuk nie dość, że ma większy damage, to ma jeszcze większy zasięg. Więc na tego typu walkę to jest lepszy wybór. Najgorsze jest to, że mi się kończą strzały. Więc zobaczymy, czy mi ich wystarczy. Jak nie, to będzie trzeba tak emergency switcha zrobić. Okej, stamina. Mam nadzieję, że tu nie dostrzeli.
W co on strzela? Okej, biegnie do mnie. Okej, koniec zwykłych strzał. Mam jeszcze 6 lodowych. Jestem niebezpiecznie blisko niego, okej. Okej, spokojnie, Paweł, spokojnie, będzie dobrze. Lodowe strzały nie robią damage'u w ogóle. Szybko, tak, chcę konia! Lodowe strzały nie mają zasięgu. U, nie, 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 nie. Ururururu, daj mi, kurwa, niech będą te... Te też strzały nie mają zasięgu, z tego co pamiętam, ale mają damage. Skurwysyn. <laughs> To jest to podejście, tak, Avium, dokładnie. Czekaj, muszę cofnąć się z komentarzami, ale szwajt, Paweł, oddychaj. <laughs> O. Pamiętacie, jak 3,5 godziny temu mówiłem, tak, przeszliśmy w zeszłym tygodniu pół gry, ale teraz czeka nas te trudniejsze pół gry, bo kontentu jest mniej więcej tyle samo, teoretycznie, jeśli chodzi o ilość bossów. Ale są to, kurwa, są one dużo, dużo trudniejsze. Uszanowanko, Kleci, dobry wieczór. Właśnie zabiliśmy giganta, nie wiem, chyba po godzinie? Ile go męczyłem? Godzinę? Coś koło tego, czy mi się <laughs> wydaje? Chyba z godzinę go męczyłem. Brrr. Godskin Duo. A nie, tak, first try, sorry, pomyliło mi się.